Cześć, witajcie z filmu podsumowującego wylanie stropu. No niestety nie z ostatniej części już samego lania filmiku nie nagrywałem, ponieważ nie miałem czasu, ale to zaraz wszystko powiem. Zapraszam do oglądania. A więc od początku. Strop zaczynałem szalować jakoś z początkiem września, w połowie września. Robiłem to sam, szalowałem wszystkie ściany w koło. No gdzie były cięższe elementy, to tam miałem małą, małą pomoc, czy to brat przyjechał mi pomógł, czy szwagier, czy kolega, jakoś to tam szło. Ale w większości wszystko szykowałem sam. Do momentu, gdy ściany zostały już oszalowane, no i trzeba było zwozić wszystkie deski, płyty szalunkowe czy słupy. No i tak, powiem jeszcze o kosztach, ale o kosztach powiem na koniec. Wszystkie deski szalunkowe, czy tam płyty, inaczej, wszystkie płyty szalunkowe i słupy, i korony do słupów, nogi do słupów, wszystko miałem od znajomego, od znajomych w sumie. I to mnie kosztowało całe 0 zł, także odszedł mi koszt wypożyczania szalunków na czas zalewania stropu. Koszt, jaki poniosłem na ten moment, to był koszt desek szalunkowych, których finalnie kupiłem jakoś około 3,5 kubika. Praktycznie wszystkie deski poszły. No ale to mam nadzieję, że się uratują i jeszcze zostaną wykorzystane. No i tak jak widzieliście na wszystkich poprzednich filmach, zaczęliśmy to szalować, robić podłogę tak zwaną, aby można było układać na tym zbrojenie. I w miarę sprawnie to poszło, sprawna robota, nie było nic skomplikowanego za bardzo. Jakieś tam troszeczkę podstawy wiedzieć, co jak układać. To znaczy główne belki, może zejdę na dół, pokażę, główne belki szły co metr, a już później poprzeczne belki co 40 cm po prostu, aby to było jak najgęściej zrobione.
Także zobaczcie, tutaj idą główne co metr, pi razy drzwi. Zależy jakie pomieszczenie, czasami 1,10 m, może 90 cm. No i na to już górą co 40. Tak aby to po prostu było gęsto zrobione. Przykładowo tutaj belki miały 2,65, pomieszczenie 2,60, więc szły troszeczkę pod skosem. Tam gdzie było łączenie płyt dawaliśmy dodatkowe belki, czy tam dodatkowe doki. I wszystko sprawnie tutaj też tak samo poszło, nie było jakichś tam większych komplikacji. Po prostu troszkę trzeba myśleć, wiedzieć co się robi. Podciągi dodatkowo tak samo popodpierane dokami. Tu gdzie okna podparte belką. I tak jak mówię, wszystko fajnie się udało. Schody, o schodach był już osobny film, więc za dużo nie będę mówił. Też w trakcie szykowania stropu wszystko było rozmierzone i zaszalowane. I schody lane razem ze stropem. Przychodziła tutaj firma, jak z ciekawości, która buduje tam obok dom. I mówili mi, żebym się nie pchał w schody, żeby zalać to drugim razem, bo dużo komplikacji będzie, ale jakoś udało się bez komplikacji. Co niektóre stopnie są troszeczkę wypchane, pomimo że dechy to trzymały. No i więc trzeba będzie po prostu wziąć, kupić tarczę na dużego flexa czy na małego flexa i podrównać to. Kominy już przy samym zalewaniu obłożone centymetrowym stropianem, zależy jaki miałem, to jest chyba właśnie centymetrowy. Po prostu komin nie może być na stałe związany z betonem. Stropem później będą się jakoś wydłubać. Jeden, drugi komin obłożony, także fajnie to wyszło. Dodatkowo powypuszczane wszędzie rury na rekuperację. Niektóre się zalały betonem, niektóre nie. Tu są dwa piony kanalizacyjne. Jeden na dół pion kanalizacyjny, drugi pion. Będę musiał zaraz jeszcze odkuć w tym miejscu, jak widać. Po pęknięciu betonu jest skrzynka. Skrzynka, którą będzie szła rekuperacja do góry, to znaczy będzie z rekuperatora podawane powietrze, takie duże, dwie grube rury dwusetki koło siebie. Tu jest jedna skrzyneczka i druga skrzyneczka, zobaczymy, czy też jest popękane. Nie, ale tutaj to beton suchy, także też widać w którym miejscu. W tym miejscu skrzynka, którą też muszę zaraz wykuć, żeby beton, póki beton jeszcze nie jest taki w 100% twardy. Skrzynka, przez którą będą przechodziły na dół kable do skrzynki prądowej. I tak to wygląda. Z takich ważniejszych rzeczy. Słupy oczywiście tak samo powiązane według projektu. Tymi słupami będą ścianki, a na słupach już będą szły płatwie dachowe. Więc słupy były niezbędne od razu przy zalewaniu. Dwa elementy nie zostały zalane. Tego się już finalnie nie podjąłem. Tu jeden róg i nad garażem.
Nie zostały zalane ze względu na to, że ciężko byłoby mi zaszalować wewnętrzną stronę tego zbrojenia. Więc po prostu zalane na równo. Teraz już myślę, że jak będzie ciepło, to po prostu trzeba doszalować drugą stronę, no i zalać to, żeby sobie schło. No i tutaj już w tym miejscu już ściany żadnej nie ma, także od razu będą szły pręty gwintowane i tu później będzie leżała na tym murłata. Pokażę wam jeszcze, jak zaszalowana było nadproże nad garażem. Fajnie, bo nic nie wypchało, a tutaj nie zobaczycie. Ale zaszalowane naprawdę konkretnie. Przy samym dole, tutaj gdzie żabki, to przechodziły rurki. Chyba z tego co... Nie, nie było rurek. Także żabki po prostu będą wyciągnięte, pręty obcięte. Wyżej są szpaksy. No i tu trzeba będzie po prostu je powykręcać. Tam już one były w rurkach, więc do uratowania. I na samej górze już szły pręciki. Zaraz wam jeszcze a propos tych pręcików pokażę, bo zarąbista sprawa, naprawdę uratowały mi chyba dużą część stropu przed wypchaniem. Nigdzie mi go nie wypchało, chyba. Jeszcze do końca nie wiem. Ale te pręty zrobiły naprawdę konkretną robotę. Powiedział mi to znajomy budowlaniec, od którego właśnie pożyczałem część tych płyt szalunkowych i stempli. A chodziło o to, aby drut trzymał tą część szalunków, górną część szalunków. Tutaj akurat nie ma, ale tak jak tutaj, zobaczcie przykładowo, jest drucik, przechodzi przez deskę jak najwyżej praktycznie, złapany do pręta i przykręcony do zbrojenia górnego bądź dolnego. Ogólnie okręciliśmy do dolnego zbrojenia, także szedł lekko pod kątem i skręcany, powiedzmy, był skręcany gwoździkiem, że między pręt, który szedł podwójnie, włożony gwoździk i nakręcany, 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 nakręcany w taki sposób, aby po prostu naprężyć to. I naprawdę mówię, nigdzie praktycznie nie powypychało. Przynajmniej na ten moment, tak jak widzę, nigdzie nie powypychało tych szalunków. No gdy przyszło do zalewania, to właśnie tak jak już mówiłem na wstępie, nie nagrywałem tego, ponieważ jeszcze miałem parę rzeczy do zrobienia. Gdy przyjechałem na budowę, to grucha już stała pod bramą. Brat przyjechał wcześniej i po prostu im otworzył, oni się już rozstawiali. Ja miałem do dokręcenia właśnie te belki tutaj na schody. Schody lane były pierwsze. Po prostu aby ten beton zaczął sobie już łapać i można było później go zawibrować i pościągać, żeby nie był taki wodnisty.
A następnie lane były już wszystkie nadproża w koło, wszystkie wieńce i na koniec już całość jako płyta cała stropowa. Dodatkowo musieliśmy jeszcze zrobić tutaj szalunek, bo tak jak już śmialiśmy się, pewnie będzie robiony przed samą częścią zalewania i tak też było. Więc to musieliśmy zrobić i było jeszcze takich parę drobnych rzeczy do zrobienia, które po prostu nie zostały zrobione w czas. Ale finalnie udało się, tylko tak jak mówię, no niestety, ale nie nagrałem tego. Schody były wibrowane takim wibratorem, wiertarką jakby. Mały wibrator, także do schodów było jak znalazł. Na górę by się nie nadał, ale też miałem pożyczony wibrator. Taki, kurczę, nawet nie wiem jak to się nazywa, wibrator ogólnie jest Husqvarny, taki kawał wibratora na takim wężu długim, że po prostu on już fest wibrował, a górą już jako takie głaskanie to miałem wypożyczoną już z wypożyczalni wibrołatę i wibrołatą po prostu głaskaliśmy go troszeczkę, żeby to jakoś wyglądało. I na ten moment myślę, że jest ok. Co do samych kosztów, a jeszcze wam pokażę, całe dolne zbrojenie leżało na takich podporach zamawiane z Allegro w ten sposób, że ona tutaj się leżała na dolnej płycie szalunkowej, więc tego teoretycznie nie powinno być w ogóle widać. I co do kosztów na koniec, koszty jakie poniosłem, liczę bez tych dwóch pomocników, których miałem, za których płaciłem. To koszt samego materiału wyszedł mnie, uwaga, prawie 30 tysięcy złotych. 30 tysięcy prawie kosztował ten strop, gdzie sam beton to koszt prawie 15 tysięcy. Więc drugie 15 to były po prostu wszystkie deski szalunkowe, pręty, druty, wkręty, śruby, takie rzeczy, wszystko podliczone. No i summa summarum 30 tysięcy za strop. Czy dużo? Myślę, że na pewno więcej niż Teriva, więcej niż no na pewno tradycyjny strop drewniany. No ale jednak jest to monolit i będzie to kawał mocnego betonu na tym domu. Jeżeli podsumowanie Wam się podobało, jeżeli mielibyście jakieś pytania, to chętnie na nie odpowiem w komentarzach. Piszcie. Tak jak mówię, Służę pomocą w razie jakichś pytań. A jeżeli film przydał się, to standardowo łapka w górę. Jeżeli jesteście nowi na tym kanale, to zapraszam do subskrypcji i widzimy się w kolejnym odcinku już z rozszalowywania tego, bądź z zalewania tych dwóch murków. Ale to zobaczymy. Trzymajcie się, cześć.